Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy, a przez dobre rozumiem odjechany penthouse, superfury, obłędnie seksownych facetów i wódkę. Za dużo wódki.
Policja! Nie ruszać się!
A jest tak źle, jak to wygląda, a zaufajcie mi, to dopiero początek. Mam coś dla ciebie.
To twoje!
Tak, ale zrobić takie to nawet pięciolatek mógłby się nauczyć.
Zróbmy jedną dzisiaj.
No, nie wiem.
Jesteś moją przyjaciółką.
Ulica Świętego Mikołaja?
Tak.
Muszę to zatrzymać.
Cholera, spadamy stąd! Mamy pomysły.
No to słucham. Wygląda dobrze.
Mógłbyś je opylić?
Tak. Mógłbym dać za jedną dwie stówy?
To oczywiście czysta teoria, bo przecież takie działania są nielegalne.
Zaczynamy imprezę!
Cieszę się z tego.
Ja też.
Ej, laski! To na kiedy będą gotowe? Sprawa wygląda tak. Albo dacie mi dwieście dowodów, albo trzydzieści koła. Wasz wybór. Bo dziewczyny, jeśli nie dostanę od was nic, to <laughs> będziecie miały problem.
Nie, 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 nie! Kim jest ten, któremu wisimy? Co może nam zrobić?
Która z was tu rządzi?